Tą przestrzeń zdrowia, której potrzebujesz. No i oczywiście to nie tylko cztery żywioły, ale my potrzebujemy być też w wibracji, w ruchu, a więc aktywność i sen. To są dodatkowe elementy, które jak widzicie nie da się tego obejść i styl życia oprócz pracy w energii czy oprócz pracy mentalnej będzie potrzeba włożyć, żeby to nasze zdrowie się układało. Czy można pracować w tej przestrzeni czterech żywiołów, właśnie tych czterech kierunków, wzmacniając poszczególne elementy, pracując nad zakłóceniami, które się tam pojawiają? Tak. I taka praca bardzo ładnie pokazuje zakłócenia i uwikłania, czy traumy, które przenosimy właśnie w tą relację ze swoim zdrowiem. Dam Wam takie przykłady, że to jest o tyle istotne, że nasze ciało, nasz organizm, nasz system przenosi pewną odpowiedź. O co mi chodzi? Możesz mieć skłonność do jedzenia, które ci szkodzi i mimo, że masz już pewną wiedzę o tym, że to ci szkodzi i pewną chęć, by to zmienić, trudno jest ci się w tym utrzymać. I może być potrzeba, może być to informacja, że utrzymujesz w sobie skłonność do właśnie uwikłania w jakieś sprawy z przeszłości lub nieprzeżyte sytuacje. Bowiem pani Alicja Puścian, to jest neurobiolożka behawioralna i to jest właściwie profesor Alicja Puścian. Pewnego razu w internecie podczas jednego z wywiadów podzieliła się takim doświadczeniem, które zrobiono na dwóch grupach osób. Oni to oczywiście badali z punktu widzenia układu nerwowego i pracy mózgu, tych naszych obwodów neuronalnych, ale mając moją wiedzę, ja bym powiedziała, że dostałam odpowiedź, jak my się też łączymy z pewnym polem informacyjnym i jak silne nasze przekonania mogą przekładać się na zdrowie. Zobaczcie, powołano dwie grupy osób, którym podano ten sam koktajl. Te same składniki, tak samo zmiksowane, z tych samych produktów o tej samej wartości odżywczej lub o tym samym poziomie szkodzenia. Jednej grupie powiedziano, że jest to super zdrowy koktajl fit i że jego picie bardzo mocno wpływa na poprawę jakości zdrowia. Drugim powiedziano, że jest to taki po prostu tłusty, zwykły koktajl czegoś tam niekoniecznie jakoś najlepszy jakościowo. I odpowiedź ciała na ten koktajl u jednej i u drugiej grupy był zupełnie inny.
I to zaobserwowali ludzie pracujący z układem nerwowym, czyli ci, którzy spodziewali się, że piją fit, dużo lepiej ich ciało zareagowało, poradziło sobie z tym koktajlem i odpowiedź zdrowotna była zupełnie inna niż w tej drugiej grupie. I tak też działa, kiedy my łączymy się z polem informacyjnym naszego rodu, z zakłóceniami, które są w nim obecne i z nieprzeżytymi emocjami. Kobieta, która łączy się ze swoją mamą, inaczej, kobieta, która dociera do swojej mamy poprzez chęć pomocy jej, wzięcia na siebie to, czego mama nie chce przeżywać, zaczyna mieć problemy z macicą. Jest już w takim wieku, że poddana badaniom słyszy od lekarza, że no jeżeli ten proces będzie postępował, to być może trzeba będzie usunąć macicę z jajnikami. Czego nie chciała przeżyć mama? Mama miała usuniętą macicę i jajniki. Z radością przyjęła tą informację, że to zostało z niej w cudzysłowie wycięte, bowiem za tym był proces pogardy i odrzucenia kobiecości. Kobiety nie były zadowolone ze swojego losu. I oczywiście tutaj nie będziemy tego rozkładać na czynniki pierwsze, ale taka była dynamika. Inna kobieta, jej jajnik choruje, jeden już został usunięty, drugi znów lekarze decydują, że jeśli ten proces będzie postępował, trzeba będzie usunąć drugi. Młoda dziewczyna jeszcze chciałaby zostać mamą, przygląda się, co ona niesie na głębszym poziomie. I można powiedzieć, ona poświęciła jajnik dla niedopełnionej miłości z czasów wojny, gdzie wybuchały miny na polu i ten jajnik wybuchał, ten pierwszy wybuch, drugi był już do tego przez nią przygotowywany. Kobieta, która teoretycznie zdrowo się odżywia, dobiera jedzenie według zaleceń lekarza, ponieważ już od jakiegoś czasu choruje na swoje jelita, ma przerost bakterii, pojawiają się robaki, które bardzo trudno jest jej usunąć pomimo zaleceń i to medycznych, jak i naturalnych. Co stoi za? Okazuje się, że poprzez zatruwanie jelit, można powiedzieć specyficzny dobór jedzenia, wybierała jedzenie o jakości, które tworzyło robaki, a robaki były, jakkolwiek to brzmi, pomagały jej się w tym obrzydzeniu i w tej niechęci, mimo wszystko skontaktować z ojcem, do którego pomimo lat, pomimo już śmierci ojca, dalej utrzymywała obrzydzenie i niechęć po tym, co doświadczyła. Nie umiała wyjść z tego schematu i doświadczyła to w swoim ciele. I uwaga, takie rzeczy, powiedziałabym schemat na przykład wywyższania się, dynamika rodowa, warstwa, część rodziny, która była wyżej urodzona, gardziła tymi, którzy byli niżej urodzeni. Można powiedzieć, co nas obchodzą mezaliansy we współczesnym czasie. Ano obchodzą o tyle, że przysadka mózgowa i tarczyca, które miały ze sobą współpracować, wzięły na siebie w lojalności do swojej jaźni, która zarządza, a więc do tego człowieka, do tej kobiety, wzięły na siebie ten schemat i odtwarzały ten mezalians i to wywyższanie. Czyli przysadka mózgowa siedziała, odzwierciedlała tą niechęć i pogardę do tarczycy, która odzwierciedlała ofiary tego zakłócenia. I w tym momencie znów chcesz, aby medyczne zabiegi pomogły, żeby zmienić ten schemat, to zacznij pracować na każdym poziomie duchowym i pracuj nad tą dynamiką i swoją lojalnością. Chciej być zdrową i pozwól swojemu ciału, umysłowi, duszy, duchowi połączyć się w jeden zdrowy system. Pozwól zadbać o siebie na poziomie mentalnym, a więc zwróć uwagę właśnie, co mówisz, bo być może zaczynasz rozmowę na przykład o zdrowiu, wiecie jak to się mówi, po 40 oczy siadają, a bo już starość to... Nawet takie rozmowy kurtuazyjne, small talki bardzo często też krążą wokół zdrowia, jak się masz, a bo coś mnie tutaj łupie, skupie, źle się czuję, jestem zmęczona. Aczkolwiek to nie chodzi o to, żeby negować to, co czujemy, tylko zobaczcie, można porozmawiać. No, w tej chwili mam okres przeciążenia, moje ciało potrzebuje odpocząć, się regenerować, ale dbam o siebie, znalazłam już, nie wiem, dostawcę jajek od Szczęśliwych Kur, więc sobie będę robić jajecznicę, bo mam na to ochotę i wiem, że dobrze moje ciało na to reaguje. Czyli jeszcze trzeci element dołożyłam tutaj, czyli sobie chodzę na spacery. Wiem, że to jest ważne, więc nie chodzę na spacer tylko dlatego, że muszę pójść po zakupy albo wyjść do pracy, ale robię to też właśnie dla tego ruchu, napowietrzenia, nawietrzenia, na, że tak powiem, rozruszania swojego organizmu po to, by ciało mogło funkcjonować jak najlepiej. I to jest, zobaczcie, te wszystkie elementy wtedy zaczynają się spinać i same będziecie dostawały podpowiedzi od swojego fantastycznego zdrowia i jego elementów, Co potrzebują od Ciebie, żeby tworzyć to zdrowie.